Siemanko, tutaj Daria i witam was na kanale Darlivka w odcinku, który chyba będzie bardzo dziwny, bo w naszym domu dzieje się coś bardzo, bardzo dziwnego, a raczej to z Dawidem się dzieje bardzo coś dziwnego. Dzisiaj przechodzi samego siebie po prostu, nie wiem, co mu się stało, zachowuje się bardzo dziwnie, coś przed nami ukrywa, nie możemy czegoś zobaczyć, ja naprawdę nie wiem, co jest grane, no ale pewnie się dowiemy, tylko że ja nawet nie wiem, czy ja się chcę tego dowiedzieć. Słuchajcie, dzień zaczął się normalnie. Oliwka miała szkolną wigilię, bo nagrywamy dzisiaj w piątek. Wszystko było fajnie, pojechaliśmy ze Stasiem do szkoły. Tutaj mam nawet zdjęcie, jak Stasiu siedzi z Oliwką, słuchajcie, i ogląda jasełka. Zobaczcie, jak siedziały małe słodziaki. Stasiek w ogóle taki zafascynowany szkołą i tak dalej. Wszystko było super. Do czasu, kiedy Dawid nie zaczął gdzieś jeździć, czegoś odbierać, nie może nam powiedzieć czego w ogóle, na co mu jest coś potrzebne, chyba że on szykuje nam jakieś tajemnicze prezenty, to by było prawdopodobne, no bo wtedy nie mógłby nam powiedzieć, że po coś jedzie dla nas, ale uważam, że to wcale nie są prezenty, że to jest jakiś prank albo coś gorszego jeszcze dla nas, bo wiecie, jak z Dawidem jest. On mówi, że nie będzie w tym roku Grinchem, a i tak nim jest. Oliwka, uważam, że jesteśmy zagrożone. Z ojcem dzieje się coś bardzo niedobrego.
Co?
Nie wiem sama, ale serio, jak przyjedzie, to zauważ, jak się zachowuje. Coś jest nie tak. Oliwka dzisiaj bardzo fajnie spędziła dzień, no bo tak jak mówiłam, miała tą wigilię klasową. Dostali superowe koszulki, zobaczcie, z imionami, z reniferkiem. Pani też dostała taką fajną koszulkę, co jak co, ale klasa mi się udała. Było śpiewanie kolęd, jakieś tańce, potem takie ogólne występy właśnie na sali gimnastycznej. Każda klasa śpiewała kolendę, no i fajnie, że my też mogliśmy chociaż po części w tym uczestniczyć. Gdyby Stasiek nie wstał o 10, to pewnie bylibyśmy na większej części. No ale sobie pospał razem z Dawidem. A może to przez to, że Dawid tak długo spał, coś mu dzisiaj się odkleiło? Dawid, a co ty robisz, jeżeli mogę wiedzieć, i czemu tam coś tak jakby brzęczało?
Nie interesuj się i wyjdź stąd.
Ja przepraszam bardzo, ale ty mnie nie będziesz tutaj z kuchni wypraszał.
No ja nie będę cię wypraszał, bo nie jestem Dawidem.
No zgłupiał, zgłupiał do reszty. No jak on nie jest Dawidem, a kim jest?
Zastanów się, czy na pewno chcesz się tego dowiedzieć.
Człowieku, nie denerwuj mnie, tylko lepiej jedź do sklepu, a nie robisz sobie jakieś wycieczki, nie wiadomo po jakiej rzeczy i jeszcze chowasz coś przed nami. Nie wiadomo, co to jest, jeszcze jakieś brzęczące, co to jest?
Nie wiem, czy jesteś godna, żeby poznać odpowiedź na to pytanie.
A ja nie wiem, czy jesteś godny jeść tego jedzenia, które mam niby ci przygotować. Jeżeli za 5 minut nie pojedziesz do sklepu i nie zrobisz tej całej listy zakupów, to ja się poddaję i żadnych świąt nie będę przygotowywała dla ciebie. Żadnych sałateczek, żadnych śledzików, niczego. Do cioci Jadzi też dzwonię, żeby nie przyjeżdżała tych krokietów robić, rozumiesz? Ogarnij się, Dawid.
Tak się składa, że i tak świąt nie będzie, więc się nie drzyj.
No szalał, zgłupiał normalnie.
Oliwka, czy ty możesz z nim porozmawiać, bo ja już nie mam siły?
No ale mamo, co ja mam mu niby powiedzieć?
No jak co masz mu powiedzieć? Żeby się ogarnął, żeby jechał do sklepu, nie wiem, nastrasz go, że tej sałatki mu nie zrobimy, albo że ciasta nie będzie, cokolwiek, ale niech on jedzie już do tego sklepu, bo ja nie mam zamiaru stać przy garach, jeżeli jeździć, zakupy robić, no nie ogarnę tego, przecież święta są coraz bliżej, no!
To może zadzwoń do cioci Jadzi i ona sobie z nim poradzi.
Oliwka, no tak samo zwariowałaś, no ja do ciotki będę dzwonić, żeby ona ojca ustawiała, no co ty gadasz? Poza tym ciocia Jadzia dzisiaj robi bigos i kapustę z grochem na Wigilię, więc nie ma opcji, że dzisiaj przyjedzie.
A co on niby takiego dziwnego robi?
Co robi? Chowa coś, trzeszczy czymś, brzęczy jakimiś dzwonkami i zaczął gadać głupoty, że i tak świąt nie będzie, więc żebym się nie nakręcała. I ja już nie wiem, czy ja zwariowałam, czy serio z nim jest coś nie tak.
No to nie mogłeś zobaczyć, czym on tak brzęczy?
Oliwia, ty serio myślisz, że ja nie próbowałam zobaczyć, co on chowa? Że ja nie próbowałam? Nie da się tego zobaczyć, bo on to ciągle trzyma przy sobie.
Gdzie on jest? Pójdę z nim pogadać.
No niech idzie, niech idzie zobaczyć tatusia, jaki mądry się dzisiaj zrobił. A raczej niemądry bym powiedziała.
Tato, mógłbyś się ogarnąć?
Ten dzień jest decydujący.
O czym ty mówisz?
Wszystkie są dobre, ale ja jestem inny.
Tato, dobrze się czujesz?
Bardzo dobrze, bo zaraz wypełnię ważną misję.
Mamo, miałaś rację, oszalał jak nic!
Ciocia, wujo Mirek przywoził Dawida? Nie było go u was? Na pewno go nie było? Nie no, bo zgłupiał. Nie no, normalnie się czuje, zdrowy jest jakby, ale coś mu w głowie przeskoczyło i myślałam, nie wiem, że może jakoś tamtą naleweczkę z wujkiem Mirkiem sobie wypili czy coś. Nie no, gada jakieś głupoty. Nie no, nie przyjeżdżaj, ja wiem, że ty tą kapustę z grochem robisz, no ja sobie dam radę przecież z nim. Nie wiem, co on gadał o jakichś misjach teraz coś Oliwce gadał, że misję jakąś musi wypełnić, no poprzestawiało się w głowie, no. Tam chyba coś leży? Co to jest? Co to jest w ogóle? No nie brzęczy, ale tego raczej tutaj wcześniej nie było. Jakieś złote coś? Może on faktycznie prezenty jakieś chce, ale nie, no wątpię. No co to jest? A reszta? Dawid, nie zgubiłeś czegoś czasem?
Zaczęło się.
Oliwka, ja jadę na te zakupy, ja nie będę się oszołoma prosiła, ale żebyś wiedział, że tej krabowej sałatki to ci nie zrobię.
Ale najpierw zobacz, co przygotowałem dla was w łazience i zawołaj Oliwkę.
Dawid, ja naprawdę nie mam czasu. Ja muszę krokiety zrobić. Ze Stasiem miałam jeszcze babeczki robić, Oliwka miała mi pomóc z gotowaniem, a jesteśmy w lesie, dosłownie. I to jeszcze z wariatem jakimś. Oliwcia, chodź ze mną na chwilę do łazienki, bo tam podobno coś na nas czeka od szanownego taty. No widzę. Toaleta, kupa prania, którego nie mam kiedy zrobić i co?
Co?
Ej!
Ej!
No zgłupiał do reszty.
Nie!
Kiepskie żarty, naprawdę kiepskie żarty. Oliwka, weź mi podaj. Telefon zostawiłam tam. Możesz otworzyć te drzwi? No to fajnie. Siedzimy sobie na toalecie. Znaczy ja w sumie siedzę, bo Oliwia nie ma miejsca. No i co, Oliwka? Jak mówiłam, że jest coś nie tak, że gada głupoty, że coś się z nim dzieje, to nie chciałaś mnie słuchać. Że co on niby robi, co on niby gada? No i masz, siedzimy teraz zamknięte w łazience. I ciekawe, kiedy się wyrobimy z wszystkim do świąt. Stoi pod tymi drzwiami, czy co? Oliwia, ja widziałam jakieś dziwne buty.
Co? Jakie buty?
Buty elfa czy coś takiego. Halo, posiedziałyśmy sobie już, fajnie jest, poprzebierałeś się, możemy już wyjść?
Ostatni raz powtarzam, nie jestem Dawid.
Jakieś pomysły? Ja naprawdę chciałabym stąd wyjść.
Można nie krzyczeć?
Mam. Możemy wyjść z tej łazienki?
I jeszcze raz przekroczysz ten próg, a będziesz tego żałować.
Idzie. Słychać. Tu panie. Albo wykuwamy sobie okno i wyskakujemy. Nie wiem, Oliwka, ja mówiłam, że coś jest...
Nie to brzydkie. I siedzicie tak.
Dawid, czy ty się dobrze czujesz?
Włącz mi tą świąteczną piosenkę, to będziecie żałować tego.
Włącz.
Okej.
Chcecie żałować tego?
Nie wiem, czy sobie jaja z nas robisz, czy co?
Zobaczymy, tylko usłyszę.
Proszę bardzo. No usłyszałeś już? Czy jednak coś ze słuchem? No jednak, brawo! To możemy już wyjść.
3 sekundy, liczę do 3. Więcej nie będę liczył. Zapraszam tu.
Nie!
Albo ty jecie, albo jajko na głowę. Obiecuję.
Ale to...
Jajko albo jajko.
Człowieku, my musimy gotować!
Raz, dwa i gryziecie. Mocno gryziecie. Mocno gryziecie.
Zwymiotuję na ciebie, człowieku. Podobny.
Idę po jajko. Gdzie to jest?
Zjedz.
Mama to buzi.
Gryziesz to. Ktoś musi to pogryźć.
Wiesz, czego ci życzę w tym momencie?
Nie interesuje mnie to, nie chcesz wiedzieć, czego ja tobie życzę.
Oliwia.
Co? Niedobre, niedobre, co?
To muszę ty...
Nie pukamy.
Możesz mnie wypuścić stąd?
Nie puka... Będzie gorzej. Będziecie chuchać mi za 5 minut. Czy nie wypukaliście?
Napsikajmy w niego dezodorantem.
Święta chcesz? Chcesz święta, tak?
No taki był plan.
Dobrze, chcesz święta?
No bym chciała.
Święta chcesz, tak?
No powie...
To dekoruj. Wrócę, ma być podekorowane.
No nienormalne. A jak ja mam to udekorować? Halo, jak to jest całe twarde.
Podgrzania.
W kiblu każesz pierniki robić nam?
I masz siedzieć tak.
Coraz bliżej święta.
Nie cieszysz się ze świąt.
Coraz bliżej święta.
Chcesz wypić coś niedobrego?
Nie.
I będziesz musiała całą szklankę wypić.
Nie. Chcesz, żebyśmy robili, to nam to chociaż podgrzej.
Masz gorącą wodę, to sobie podgrzej.
No ale to nie Jest za gorące.
Kombinuj! Nie interesuje mnie to.
Oliwia, nie będziemy w toalecie pierników robić!
Włączam stoper i ma być włączone.
Nie będę w żadnej toalecie pierników robiła!
Zrobione! Nie interesuje mnie to. Ma być zrobione. Nie będzie zrobione, nie wypuszczę was nigdy.
Oliwia, a co my robimy? Możesz mi wytłumaczyć?
Skąd ja mam to wiedzieć?
To się w ogóle rozciapie tą wodą ciepłą?
Fioletowe jest bardzo dobre.
Nie wierzę w to, co się dzieje. Oliwia właśnie rozpuszcza pisaki do robienia pierników w toalecie. Dawid oszalał, ale nie, przepraszam, to nie jest Dawid.
Witam serdecznie.
My nie witamy.
Czy wy zapomnieliście?
No ale co? Co my mamy? Dobra, fajnie jest. Tak, jesteś Grinchem, jeszcze gorszym jesteś niż Grinch.
Do widzenia.
Ej, słyszysz?
Za 3 minuty jestem.
Nie mam czasu, rozumiesz?
Za 3 minuty jestem.
Dawid, no przecież ja nie będę w łazience siedziała, no! Oliwka, czy ty teraz serio masz zamiar wykonywać jego głupie zadania?
Tak, biorę ręcznik i to wycieram.
No, matko, o!
Chcesz pić coś niedobrego?
To nie...
Jajko na przykład.
Macie jeszcze jedno.
Dziękujemy bardzo. Bardzo jesteś łaskawy. Nie, no normalnie jak w jakimś horrorze.
Jak tego pajaca dźwięku słyszycie, to znaczy, że idę sprawdzać wasze pierniki.
To sobie sprawdź, no żebyś się nie zaskoczył.
No, żeby się nie zaskoczyła ty.
Ty serio masz zamiar to zrobić?
Ja nie chcę pić na przykład jajka zgniłego. Albo jest znowu fasolki.
Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Dobra, zrobię tego piernika. Super! Święta! Rodzinny czas! Można wspaniale spędzić z najbliższymi! Pod warunkiem, że wasz mąż nie oszaleje! Naprawdę rewelacja, polecam! Darlivka, mega! Dekoruję właśnie pierniki w toalecie. Jest super. Jak my mamy to dekorować? Jak te pisaki, mimo to, że lejemy na nie gorącą wodę, one wcale się nie nadają. Nic się tutaj nie nadaje. Przecież teraz to ja normalnie zwariowałam, że siedzę zamknięta w łazience i pierniki dekoruję. To nie działa, Oliwia. Ja to już wszystko zalałam, a on kazał to wytrzeć. Nie działa. Ja mam na pół, ja mam wzorek, jak on to... Ja nie wiem, co on powie. Nie wiem. Zamykam tą wodę na razie. Zobaczcie, tak właśnie wygląda mój piernik. Na pół podzielony, pół jest świąteczny, a pół jest Dawidowy, grinchowy obrzydliwiec. I ja nie mam innego pomysłu, to jest symbol Dawida. Ten świąteczny. Ja go normalnie na choince położę, jak tylko stąd wyjdę. Co to jest?
Oto Batman.
Koto Batman.
Nie znasz tego? Nie.
To ja sobie poczekam na dzwoneczki, bo ja nie mam zamiaru nic do mojego piernika dodawać. Fajnie, że marnuję czas i zamiast przygotowywać coś na święta, bo zostało już naprawdę bardzo, bardzo mało dni do świąt, To ja jestem zamknięta w toalecie. Przez męża oszołoma. Widzicie, co tu się dzieje? Widzicie, co tutaj się dzieje? Bo ja chyba nadal nie dowierzam. To może ja sobie z tego kosza na pranie powłoczki i koc wyjmę? Akurat wzięłam do prania, pozawijam poduszki, poleżę sobie, bo raczej tutaj to mi się siedzi tak średnio wygodnie, a nie wiem, ile jeszcze tutaj posiedzę. Kiedy ktoś się ogarnie. Mogłam powiedzieć cioci Jadzie, żeby przyjechała, mogłam powiedzieć cioci Jadzie, żeby przyjechała. Oliwka. No jakoś nie słyszałam jakoś dźwięku
To są wszystkie moje.
Bo to miało być specjalnie.
tego twojego dzwonka cudownego.
Specjalnie.
To są moje.
A gdzie są twojej mamy?
Mama, mam jedno.
Gdzie?
Ja mam symbol twój, taki jak jesteś.
To jest Batman.
Gdzie?
Przy lampie. Jak jesteś ślepy, to zmień okulary.
Gdzie? To?
Tak to. Podobny bardzo do ciebie. Możemy już wyjść? Halo? Już pobawiliśmy się?
Ja to ścierałam.
Dobrze.
To mama nasypiła.
Oliwia!
To proszę teraz to zjeść.
Nie będę jadła pierników w toalecie, rozumiesz?
Okej.
Wracam i ma być zjedzone.
Wiem.
Do widzenia. Macie święta.
Oliwia! Jeszcze nie zwariowałam. Daj mi papier. Daj mi papier i ty się weź lepiej ogarnij, bo raczej w łazience robi się inne rzeczy niż jedzenie.
Oj.
Daj mi po prostu papier. Proszę cię, daj mi szybko papier. Mój piernik jest w koszu. A ty, Oliwia, weź się zastanów, co ty robisz lepiej, bo zaczynasz jakby grać w jego drużynie. Oliwka, błagam cię, ogarnij się, bo chyba chcesz stąd wyjść. A jak nie chcesz, to sobie tutaj siedź, ale ja potrzebuję wyjść, rozumiesz? Ja nie mam już siły na to po prostu. Ja chcę normalną rodzinę z powrotem i
Jakie mamy święta? Mamusia, zjesz to drugie ciastko.
Ja zjadłam swoje.
Chcę widzieć, bo widzę, że Oliwia je.
Czego nie rozumiesz? Ja zjadłam swoje ciastko.
Wytłumacz jej, że ma zjeść to ciastko.
Nom, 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 nom.
Jakie macie święta?
Złe.
Jeszcze raz pytam, ostatni raz, bo już nie wytrzymam. Jakie macie święta?
No człowieku, żadnych nie mamy, bo zamknąłeś nas w łazience!
To macie wielkanocne.
Co to jest? Co to jest?
Nie wiem, jakieś jajeczka.
Ale no to jest przecież to Wielkanoc jest!
Nie wiem, o tutaj jest jakieś...
Matko jedyna.
Aha.
Szczęśliwej Wielkanocy! No faktycznie, chyba że posiedzimy tutaj do tej Wielkanocy, to faktycznie będzie szczęśliwa. No i co z tym dalej? No dziękujemy bardzo.
Halo! To może nam jakieś jajko ugotowane jeszcze przyniesiesz do jedzenia? I koszyczek! Ja nie wiem teraz, czy my to mamy otworzyć, czy co z tym zrobić? Nie wiem, dobra. To Oliwia, masz to jedno serduszkowe? Ja też sobie wezmę serduszkowe. W ogóle nie wiem, jak to powinno działać.
Ale co jest?
Aha.
<laughs> Jakie fajne.
Co to jest?
Jakie ładne.
Co to jest?
Glutki.
Zobaczcie to.
Aj, no.
I co? Jest tam coś jeszcze?
No chyba powinno.
No to chyba właśnie... O, dobra, dobra, okej.
Mam takie samo.
To ja też mam to, otwieramy. Nie wierzę.
Mam jakieś jajeto.
Ja mam pieska. Ej, królik to jest? No powiem wam, że to jest nawet całkiem ładne i sympatyczne. Squishy, jeżeli ktoś lubi, ale wie...
Ja lubię.
Słuchajcie, otwieramy wielkanocne jajka kilka dni przed Bożym Narodzeniem, przed Wigilią.
Ja lubię.
Rozumiecie, że ja miałam dzisiaj sobie zrobić tyle rzeczy, ja miałam już nagotować, żeby potem mieć łatwiej. Dobra, to ja teraz wyławiam.
Ej, patrz! Patrz, to jest w środku.
Co tu jest?
To jest to otworzone od królicka.
Co to się stało tu? Coś się stało. Jajko się zaklinowało normalnie. Aha, dobra, to następne wyleciało i jakby też się otworzyło. Jaki grubas! Jaki słodziakowy grubas! Zobaczcie to, Oliwia, patrz.
Co to jest?
Ja nie mówię, że mi się to nie podoba, bo wy wiecie, że ja lubię takie rzeczy, no ale nie jakby...
Co to? Ale fajne. Ja mam pomarańczowe.
Patrzcie to, jaki grubasek.
Ej, ja też mam grubcio!
Ej, no, ej, ten grubcio jest jeszcze lepszy, patrzcie.
To jest grubcio!
Grubcio rabitek, rabitek, rabiteczek. Dobra, kończą się te jajka chyba. Otwieramy kolejne. Dobra, ja mam zielone, proszę, dla ciebie następne.
Mam niebieskie.
A tutaj są kurczaczki!
Nie! Ja!
Kurczaczek, zobaczcie tylko! Co to jest?
Co?
O matko, to jest w koszyczku jajeczko!
Dobra, losuję swój kolejny.
Ej, ale teraz... Ja nie, Boże, nie, ja nie wierzę, co się dzieje. No jajka wielkanocne teraz.
Pomarańczowe.
Dobra, słuchajcie, ja mam...
Co to jest?
Albo nic nie mam, nie, no jednak mam zielone.
Tu, tu, tu.
O matko, to jest jakieś przerażające trochę. Ja mam marchewkę.
O, marchewa.
Marchewka. Nie no, powiem wam, że całkiem jest to ciekawe i fajne.
I ostatnie, mogę ostatnie otworzyć?
No otwieraj sobie ostatnie. To jest na pewno ostatnie? Tak, zdecydowanie ostatnie. Co to jest za żabon?
Ej, możemy jedno otworzyć?
No otwórz sobie, proszę.
To jest grób tego.
Tego sobie otwórz. Okej. Tak się prezentuje sytuacja, słuchajcie. Jajeczka, króliczki, kurczaczki. Normalnie nigdy nie zapomnę tych świąt Bożego Narodzenia. Bo uwaga, mogę spędzić je w toalecie.
Ej, wołamy go? Wołamy go?
Nie, nie wołam go, bo ja już nie mam sił.
Bo przecież już zrobiliśmy.
Nie wołam go, Oliwia. Ja już nie mam siły, bo on tu znowu coś przyniesie. Niemądrego pewnie. A ja chcę stąd wyjść i to mówię serio. Dobra, zawołaj go, bo ja nie mam zamiaru tutaj kwitnąć w tej łazience nad toaletą.
To jest żaba, która ćwiczy jogę.
To ja też chyba zacznę ćwiczyć jogę, może się uspokoję jakoś i wyciszę. Ale nie wiem, czy da się w tej sytuacji.
Chodź! Ty! Nie wiem kim ty, elfem jesteś złym?
Wymyślcie mi teraz jakąś piosenkę. Musi być chociaż 4 wersy i refren.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem! Ja wiem! Kiedy ci jest źle, nic nie udaje się. Popatrz się na moją japę i uśmiechnij się, uśmiechnij się, uśmiechnij się, popatrz się na mnie, uśmiechnij się, uśmiechnij się, popatrz się na mnie i uśmiechnij się.
Już, zaliczone. Wszystko jest. Wszystko zostało spełnione.
Pięknie. Teraz ty.
Ja wymyśliłam sama.
Ja to samo mam.
No to słucham.
Razem myślałyśmy.
Słucham.
Powiedziałeś, żebyśmy wymyśliły ci piosenkę.
To słucham. Teraz ty.
Nie mam żadnej piosenki, to miałam.
Śpiewaj to samo.
Mogę ja za nią?
Nie.
Kiedy ci jest źle. I co tam było dalej?
Nic nie.
Nic nie udaje się. Popatrz sobie na moją japę i uśmiechnij się. Popatrz się, popatrz się i uśmiechnij się.
Źle.
Ujdź do lekarza i wylecz się, bo coś z tobą jest. Hej!
Nieładnie.
Chyba ci się podobało, bo aż ci się główka ruszała. Bardzo mi przykro.
Zobacz, jaka żaba.
Już możemy wyjść?
Nie. Grasz?
Ale w co?
Kamień, papier, nożyce!
No i co? W związku z tym jak...
Grasz czy nie?
Ale jak wygram, to wyjdę?
To coś dostaniesz.
3, 4.
Dziękuję. Teraz ty. 3, 4.
3, 4.
Ty dostaniesz.
Weź nie rób takich oczu strasznych!
Myślę, że ci do ręki podam.
Dobra, weź się odsuń, bo...
Gdzie ty? Idź mi stąd!
No i z jakiej to jest okazji?
Nie wiem, że wygrałam.
Po co on ci teraz nagle coś miłego dał? Chyba że mu świadomość wraca.
Otwieram to. Ej, mam My Melody. I to jest na bryloczek.
Pokaż.
Tylko taka jakaś dziwna.
Ej, zobacz, jakie się trafiło świąteczne do twojej sukienki mega.
No, to trzeba tak przyczepić.
No to masz świąteczny bryloczek. Może ty mu coś powiedz, jak on przyjdzie, bo ja jakby nie docieram.
Czego?
Czy ja mogę wyjść, bo więcej zadań wykonywałam?
Ja więcej zadań! Dobra, mów.
Mogę wyjść, bo więcej zadań wykonywałam?
Ja jestem jej matką i ja też muszę z nią wyjść, żeby ją pilnować. Bo ty w końcu nie jesteś Dawidem. Dziecko nie może być bez rodzica, bez opiekuna, tak?
No, zgadza się. Dlatego siedzicie dalej.
Oddech, relaks, medytacja. Oliwka, może zamówimy sobie catering na święta, ale nie.
Co?
Nikt nam nie zrobi przecież, jak teraz zamówię. Przysypiam, przysypiam.
Co wy tu robicie w tej łazience?
Jakiś dziwny koleś nas tu zamknął.
Coś normalnie jesteście?
Dawid.
<laughs> Ale czuby! <laughs> A po co wam to do ciastek?
Dawid!
Tato.
Oliwia! Oliwia!
Co?
Ty byłaś ze mną, tu widziałaś to wszystko, tak? Możesz mi powiedzieć, co?
Słuchaj, byłem ostatnio, byłem dzisiaj, przepraszam, nie ostatnio, tylko dzisiaj. Byłem i kupiłem wam super strój elfa. Będziesz mogła content na odcinek mieć, czyli dobry elf i zły elf.
Człowieku! Co ty mówisz do mnie teraz?
O co ci?
Zamknąłeś nas w łazience, rzucałeś jakieś wielkanocne, nie wiem co to było, jajka.
Normalna.
Idź sobie tam zobacz, że leżą.
Dobra, ja z tobą nie dyskutuję. Zostawiam ci to. Jak nie chcesz, to oddam.
Przecież ty to miałeś ubrane przed chwilą.
Nie rób ze mnie głupiego.
Już? Zapisujesz się?
Gdzie się zapisuję?
Do lekarza! Na głowę! Oddech, równowaga, medytacja, naleśniki, farsz, krokiety, sałatka. Co się stało przed chwilą? Jaja sobie z nas robił po prostu i teraz jeszcze się ja nie wytrzymam z tym człowiekiem.
Ty masz zamiar gotować na te święta? Bo wiesz, co dzisiaj jest za dzień? Moim zdaniem to ty nie zdążysz i coś do ciebie przyszło. Proszę.
Powiedzcie mi, czy ja oszalałam, czy wokół mnie dzieje się coś dziwnego. Paczucha mi przyszła od kogoś, z was. Ja ją otworzę. Ja ją otworzę, bo one zawsze mi mega poprawiają humor. I po prostu może przestanę chociaż na sekundę myśleć o tym, że spędziłam cały wieczór w łazience. I pewnie teraz byłabym już na końcu przygotowań wszystkich ważnych rzeczy, które mogłam zrobić sobie wcześniej. Mogłam, ale jednak nie mogłam! Okej. Udawajmy, że to się nigdy nie przytrafiło, bo w sumie powiem wam szczerze, że nawet gdybym to komuś powiedziała, to i tak nikt by mi nie uwierzył. Więc bardzo dziękujemy Dawidowi za zrobienie sobie z nas żartów. Wiecie co? Ja miałam zrobić prank i karę w Tojtoju, ale to już jest za mało. To już jest za mało moim zdaniem. Otworzyłam i słuchajcie, jajko niespodzianka, one chyba już zawsze będą mi się kojarzyć. Wiecie sami z czym? Bałwanek! Dobrze, że chociaż to jajko jest tematyczne i odpowiednie do sytuacji, czyli do świąt. Naklejeczki, zobaczcie jakie słodziakowe! Tu mamy przylepiane serduszka piękne. Tutaj jest figureczka, jest bardzo dużo figurek. Zobaczcie na przykład tego kotka, jaki piękny i słodziak. Mega ładny. Tutaj są jakieś nawet dla Stasia jest taka koparka mini. Szabloniki listków. Kolejne piękne serduszka do przyklejania. Tutaj jest jakaś głowa Barbie nawet. I słuchajcie, ja wyjmuję sobie karteczki. <gasps> Ale się wysypało tutaj jeszcze wspaniałości różnych. Zobaczcie tego kociałkę i to serduszko piękne. Dobra, mamy list. Cześć Darlivka, mam na imię Nadia, lubię kolor fioletowy i różowy, lubię was oglądać, pozdrawiam całą rodzinkę Nadia. I jeszcze mamy kotka do pokolorowania. Nadia, ja ciebie też serdecznie pozdrawiam, ale nie pozdrawiaj dziada, bo widzisz, co on nam robi. Serduszko dla ciebie serdeczne i pozdrowienia. I tutaj mam jeszcze dwie karteczki. Jakie ładne to jest wszystko, no zobaczcie.
Mega ładnie to wyszło. I tutaj mamy jeszcze team Darlivka, Daria i Oliwka równa się Darlivka. Bardzo, bardzo dziękuję, Nadia. Ta paczka serio poprawiła mi humor. Ja teraz nie wiem, czy ja mam wyjść stąd, ja mam coś robić, czy ja mam coś nie robić. Dajcie znać, co wy robicie teraz, jak oglądacie ten odcinek. Co właśnie teraz robicie? Pewnie szykujecie coś na Wigilię, albo dekorujecie pierniki, albo pakujecie prezenty. Ja właśnie wyszłam z łazienki, bo byłam zamknięta przez szalonego elfa. No przecież w życiu nikt w to nie uwierzy. Idę. Co zdążę, to będzie zrobione, a jak nie zdążę, to po prostu czegoś nie będzie. Niech mądry elf zatroszczy się o to, żeby niczego nam na święta nie zabrakło. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się już niedługo, czyli jutro, w kolejnym odcinku. I muszę Wam powiedzieć, bo pytaliście, że odcinek wigilijny, czyli z naszych wigilii, bo jedziemy najpierw na jedną i na drugą, zobaczycie w pierwsze święto. No bo wiadomo, że musimy to nagrać, ja to potem dla Was zmontuję, no i raniutko w pierwsze święto będzie odcinek wigilijny, czyli jakieś tam prezenciki, wymiana, jedzonko, testowanie. A może by tak zrobić na Wigilii Dawidowi jakiegoś pranka? Dajcie znać, co powinnam dla niego zrobić. Musicie wymyślić najlepszy prank dla Dawida w te święta, które mogłabym zrobić. Tylko wiecie, taki wykonalny. Trzymam za was kciuki i liczę na was. Papatki.